Cześć. W trójkącie prostokątnym A B C kąt przy wierzchołku A ma miarę trzydzieści stopni, a dłuższa przyprostokątna ma długość sześć. Długość przeciwprostokątnej jest równa. Najlepszym sposobem na coś takiego jest narysowanie sobie trójkąta prostokątnego. Powiedzmy, że mnie wychodzi teraz trójkąt prostokątny. Jest to rysunek pomocniczy. C, B, A. Kąt przy wierzchołku A ma miarę trzydziestu stopni, czyli tu mamy trzydzieści stopni, tu mamy kąt prosty, czyli tu musi być sześćdziesiąt stopni. Czyli z własności trójkąta. To, co widzi trzydziestka, to jest A. To, co widzi yy, na, przeciwprostokątna, znaczy kąt prosty, co widzi, to jest dwa A, a tu jest A pierwiastek z trzech. Takie są własności trójkąta. Dodatkowo wiemy, że dłuższa przyprostokątna ma długość sześć. Dłuższa przyprostokątna to będzie długość boku A C, ponieważ ona leży naprzeciwko szerszego kąta. trzydzieści stopni widzi krótszy odcinek, ale sześćdziesiąt stopni już widzi dłuższy odcinek. To wystarczy sobie nawet wyobrazić, jak mam latarkę i tu jest trzydzieści stopni, to ona mi oświetla tylko tyle. Ale jak moja latarka oświetla już sześćdziesiąt stopni, no to ja widzę więcej. Czyli naprzeciwko większego kąta mam dłuższy odcinek. I wychodzi nam, że ten odcinek A C to jest sześć centymetrów. Czyli A pierwiastek z trzech równa się sześć. To jak podzielę przez pierwiastek z trzech, dostanę, że A to jest sześć przez pierwiastek z trzech. Wyciągam niewymierność z mianownika. Licznik razy licznik, czyli sześć pierwiastków z trzech. Pierwiastek razy pierwiastek nam się zjada i wychodzi trzy. Skracam sobie i wychodzi, że A to jest dwa pierwiastki z trzech. To jest A. W pytaniu, czyli ten bok B C, a w pytaniu chodzi nam o przeciwprostokątną, czyli o bok A B. I wiem, że to jest dwa razy to, co wyszło mi w A. Czyli ja muszę napisać, że dwa a to jest dwa razy dwa pierwiastki z trzech, czyli dwa a równe bokowi B A wynosi cztery pierwiastki z trzech centymetra oczywiście jeszcze. Czyli będzie to odpowiedź A. Dziękuję i do usłyszenia.